Witam wszystkich bardzo serdecznie. Niestety nie nagram gameplaya teraz z Gothica dwójki, gdyż iż ponieważ nie działa mi Gothic. No ale mniejsza, coś rozkminimy, najwyżej załatwię następną płytę. Dobra, to tak. No to teraz zacznę nagrywać gameplaye z Minecrafta, kilka. Potem jak mi się znudzi, to... Nie no, zacznę ogarniać już powoli tą płytę do Gothica następną. Może zadziała. Jak zadziała, to będę nagrywał tamtą, no, gameplaya z Gothica, nie? No i będę wrzucał już jak zacząłem Minecrafta, to już będę wrzucał tam co jakiś czas odcinki z Minecrafta jakieś takieś. Bo mnie ta gra już znudziła za bardzo. No dobra. Nazwa nowego świata. Dobry świat. A co tam? Będzie normalna, bez nazwy praktycznie. Dobra. Co na początku? Nie no, będę chodził normalnie, budował się tak jak gdyby nigdy nic. Po prostu se domek strzelę. W żadnych górach, w żadnych podziemiach. Po prostu zwykła mała chatka. Nie, dobra, nie mała chatka, no po prostu domek z drewna, no. Czyli chatka, no nie, no chatka jest z siana, dobra, no mniejsza. Po prostu zrobię sobie jakiś domek. Przepraszam za cichość, głośność, nie wiem jak mówię do tego mikrofonu, pierwszy raz nagrywam gameplaya z takim mikrofonem, że... <laughs> No mniejsza, dobra, <laughs> dobra, mniejsza. No i coś nie działa. I oto jesteśmy. O tak, ulubione miejsce, gdzie mogłem się wyrespawnować, czyli łąka. Jupi. Trawka, kwiatki. Ciach, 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 ciach. Świnki, drewno, jej, wszystko co mam. Co mi potrzebne jest. Dobra, to tak, teraz pokopiemy sobie trochę drewienka. Znowu SMS, kuźwa! Żeby nie klnąć na kanale, powiedziałem kuźwa, żeby nie było K, U, Z, W, A. Nie przeklnąłem, nie miałem takiego zamiaru. Dobra. Bardzo dużo mi tego drewna jest potrzebne, bardzo dużo, więc ja to może przewinę, bo raczej się nie chcę wam patrzeć, jak to robię. No, dobra, wyrąbałem trochę lasu. Mam trochę drewna. Powinno mi starczyć. No, tutaj już przygotowałem sobie takie małe fundamenty na mój domek. Fundamenty z drewna, bardzo inteligentne. Dobra. To może już od razu zrobimy tak. Ciabaraba. Ciach, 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 ciach. Ciach. A właśnie, no tak, cobblestone'a jeszcze sobie wykopałem. Znalazłem kilka owiec. 4. Wziąłem sobie 3 wełny, to od razu mam łóżko. Znaczy jeszcze nie mam łóżka, ale sobie zbuduję łóżko spokojnie. No bez łóżka jakie to masz sens życia, nie? Jestem najlepszy w łóżku, potrafię spać nawet 20 godzin. Nie?
Dobra. Tak, latający crafting table, to jest trochę dziwne. <laughs> Ech. Trzeba to naprawić. Ciach, ciach, ciach. Bach, już nie lato. Nie ma problemu. Dobra. Fundamenty budujemy. Dobra, jeszcze chwileczkę przerwy. Okej, dobra, no zrobiłem krótką przerwę. Przepraszam za tę przerwę, ale naprawdę mam tutaj hałas trochę. Tak, to nie chcę, żebyście wszystkiego słyszeli. Dobra. Ciach, ciach, ciach. Ciach, ciach. Ciach, ciach. No właśnie takie domki lubię zawsze. Takie budowałem i jakoś chyba przy takich domkach pozostanę. Inne mi się niestety nie podobają. Na przykład takie w skałach, w górach, w czym tam jeszcze, w podziemiach. To jest dziwne. Jedyne co lubię w podziemiach to kopalnie. I napotkanie dużej ilości creeperów i ble, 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 takich tam. O rany. Ile budowania. Nie wiem, ta gra naprawdę może się zdawać po jakimś czasie nudna. No dla mnie to jest już nudne, zaczyna być powoli, ale to wiecie. Grałem w to długo, naprawdę długo, nie nagrywałem nic z tego. No teraz zacząłem jakoś tak się interesować gameplayami. Z powodu zarobku. Nie, tak naprawdę to nie, to z przyjemności to robię. <laughs> Nie no, nie, poważnie. Kiedyś próbowałem robić gameplay na innym kanale, ale teraz to jakoś mi to nie wypaliło, straciłem wenę całą i o... Tyle z moich nagrań. No ale teraz znowu powróciłem z bratem, jest dobrze, tak, mam wenę, mam lepszy sprzęt i normalnie jest fajnie. Teraz możemy nagrywać normalne gameplaye z normalnych gier, aczkolwiek wolimy sobie zrobić oko na klasykę. No i w dodatku Minecrafta, no ale to już mój pomysł taki głupi. Kupi pomysł. No ale cóż, innego wyjścia nie miałem, bo mi Gothic nie działa. Nie wiem dlaczego, albo ściągnę może. Nie no, nie będę ściągać już, wolę oryginalnego kupić, nie? Dobra, tak, o, ciabach, drzwiczki mam już, drzwiczki, cholera, dachu nie mam, to po co mi drzwiczki? <laughs> Łóżko teraz zrobimy. O, bach, mamy łóżeczko, tak jest łóżeczko, dobrze, ciach. A, mam łóżko. Dobra, to jeszcze coś, oj. Jeszcze muszę coś zrobić. Ciach, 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 ciach. O, no węgla się dokopałem, a akurat chciałem węgiel sobie zrobić. Dobra, zrobimy to z tym. Tym. O, i tyle węgla? To, za duże to zbiorowisko to nie było.
Dobra, teraz potrzebuję tak. Czego ja potrzebuję? Piecyka potrzebuję, żeby zrobić sobie węgiel, tak. Niektórzy, co dopiero zaczynają poznawać Minecrafta, nie ma takich osób, ale tak jakby były na przykład ze dwie osoby, to mówię. Dzięki drewnowi, drewnie, <laughs> nie mogłem się wysłowić, można sobie zrobić... Oj, o nie, ten dźwięk, to było straszne. Chyba zaraz wyłączę tą grę. Nienawidzę tego dźwięku. Dobra. Dzięki drewnowi możemy sobie walnąć. Ciach. Dobra, mam nadzieję, że się nie spali. Nie, no nie powinno się spalić. Możemy sobie walnąć, tak, w końcu się wysłowię. Węgiel. Więcej węgla niż normalnego węgla. No dobra, ale mniejsza. To tak, teraz potrzebujemy dachu. Dach, dach, dach. Trzeba zrobić dach. To zrobimy go z desek. Tak, z desek. Zrobimy sobie dach z desek. O, dokładnie to ze schodków. Hehehe. Dobra. No zauważyliście, w tej wersji w ogóle deski się różnią. Tak dla niektórych, co nie zauważyli. Te z dżungli to mają trochę taki bardziej pomarańczowy kolorek. A te nie z dżungli? No mają taki, mają. Tylko jeszcze nie zmienili, no na przykład tego. Schodków nie zmienili. Jak się robi z białych desek, to też powinny być chyba te schodki białe. Przynajmniej uważam i tak twierdzę, no ale nie wiem. Może to poprawią w następnej wersji? Chyba mam za mało schodków. Zdecydowanie mam za mało schodków. Dobra, kurde! Jezu, pierdzielenie. Nie klę. Naprawdę nie klę. Jestem porządnym obywatelem, bez przekleństw potrafię przejść całą grę. <laughs> Dobra, trzeba trochę zabrać. Pal się, pal. Dobra. Że resztę sobie zrobimy takie deski, bo mi będą potrzebne. Nie no, muszę się na drugi raz napalić przed gameplayem, bo tylko mi to przeszkadza. Ciach, ciach. Okej. Mamy pierwszy dach, pierwsze pomieszczenie. Jej, brawa! Uuu! Dobra. Robimy dalej. Schodki. Dach, nie schodki, dach, to jest dach. Ciach, ciach. O Jezu, teraz postawię źle i będzie lipa.
No. Słońce, oj, nie widać nam słońca już. Znaczy nie, bo mam tu do ustawienia. Dobra, zaraz to przestawię. Mam tych krótkich chyba. Czy tam normalnych. Ustawię zaraz na długie, spokojnie, nie denerwujcie się. No, ale nam tutaj już powoli słońce zachodzi. Zaraz się mapki zaczną respawnować, więc ja idę spać. Do zobaczenia. Subskrybujcie, oceniajcie, komentujcie. W następnym odcinku będzie coś nowego. Możliwe, że nie usłyszeliście, bo mi się mikrofon przestawił. Subskrybujcie, oceniajcie, komentujcie. Dziękuję bardzo za obejrzenie. Żegnam. Do zobaczenia.